M K S Nysa Kłodzko, lider piątej Ligi Okręgowej, rozegrał trzecie swoje wyjazdowe spotkanie z zespołem Z K S Włókniarz Kudowa-Zdrój, który nie najlepiej rozpoczął sezon, zajmując do tej pory trzynaste miejsce w tabeli ligowej.
Przede wszystkim słaba skuteczność, bo w każdym z tych przegranych meczy mamy przewagę, mamy sporo sytuacji, natomiast nie wykorzystujemy. Tak, dlatego myślę, że to jest główna przyczyna naszych porażek.
Nysa w ostatnich swoich spotkaniach spisywała się wyśmienicie, zdobywając komplet punktów i tracąc tylko jedną bramkę. Przed spotkaniem zadawano sobie pytanie, jak podtrzymać tę zwycięską passę.
No, trzeba zagrać przede wszystkim z takim respektem do przeciwnika. Mamy tą świadomość, że w Kudowie bardzo ciężko się gra, jest wiele takich aspektów i uczulałem tutaj właśnie zawodników, że, że, że boisko jest najważniejsze i umiejętności i oby to decydowało o dzisiejszym meczu.
Ostatni raz drużyny Nysy i Włókniarza w lidze spotkały się w sezonie dwa tysiące czternastym na dwa tysiące piętnasty. Na kłudowskim boisku M K S wygrał sześć do zera, a w rewanżu dwa do zera. Na koniec tamtych rozgrywek drużyna z Kudowy Zdroju pożegnała się z ligą. Wcześniej zdobywanie punktów w starciach z Włókniarzem, zwłaszcza na jego boisku, tak łatwo Nysie nie przychodziło. Dziś atut własnego boiska może mieć duże znaczenie dla Was.
No, chcielibyśmy, to tutaj Włókniarz za mojej kadencji bardzo długo był drużyną bez porażki. Przegraliśmy nawet w tym sezonie z Gromem Witków zero trzy, natomiast chcielibyśmy wrócić na właściwe tory. No i tak jak powiedziałem wcześniej, dzisiaj jest idealna okazja do tego, żeby się przełamać.
Przed meczem zapytaliśmy obu trenerów o sytuację kadrową.
Jest Paweł Cebula, który wróci, był tydzień na urlopie i, i Paweł będzie grał od pierwszych minut, natomiast Mateos jest kontuzjowany w tej chwili, przechodzi rehabilitację i, i prawdopodobnie w następnym meczu już będzie zdrowy. To są te dwie takie zmiany w zespole.
Sytuacja kadrowa się niewiele zmieniła. No, przyszedł do nas Wena Pol, to jest czeski zawodnik, ale dzisiaj nie gra od początku. Nie gra z nami w tej chwili Karol Machaj, który zrezygnował. Natomiast pozostali, no tak myślę, doszedł jeszcze do nas Mikołaj Rosoliński z Piasta Nowa Ruda, natomiast no, miał <clears throat> problemy zdrowotne i jeszcze nie do końca w zasadzie jest wyleczony, ale dzisiaj rozpocznie mecz od początku.
Pierwsza połowa należała do Nysy, która szybko, bo po dwudziestu minutach wygrywała dwa do zera. Obydwa trafienia należały do Łukasza Tracza, dla którego był to gol numer cztery i pięć w tych rozgrywkach. Włókniarz odpowiedział trafieniem w dwudziestej trzeciej minucie, gdy strzałem z dystansu popisał się Marek Tomczak. Jednak M K S na przerwę schodził zaliczką dwóch goli, bo rezultat na trzy do jednego podwyższył Krzysztof Konowalczyk. Druga połowa należała już do gospodarzy, którzy zaraz po zmianie stron zdobyli kontaktowego gola. Włókniarz zwietrzył swoją szansę i to podopieczni Karola Ulatowskiego w tej części gry byli bliżej zdobycia kolejnej bramki. Sztuka ta udała się w osiemdziesiątej ósmej minucie, gdy w polu karnym sfaulowany został Paweł Myrdacz, a jedenastkę na gola zamienił Luis Henrique Sena de Souza.
W doliczonym czasie gry Nysa poderwała się do ataku i niewiele brakowało do tego, żeby strzeliła zwycięskiego gola. Jednak sędzia liniowy wskazał pozycję spaloną i gola nie uznał. Ostatecznie mecz zakończył się podziałem punktów trzy do trzech.
Przestrzegałem zawodników, że ta druga połowa to będzie inna, że inne czynniki będą wpływały w drugiej połowie i, i tak to też się stało i, i ja się też tego spodziewałem, że jeżeli my nie strzelimy czwartej bramki, to będzie tak zwane wspomaganie i to wspomaganie było.
W pierwszej połowie popełniliśmy praktycznie przy wszystkich trzech bramkach indywidualne błędy. Były proste straty, no i Nysa je wykorzystała. Przestrzegałem przed tym, przed meczem. Tych błędów popełnialiśmy również w poprzednich meczach w obronie sporo, natomiast wiedziałem, że Nysa jest lepszą drużyną od tych poprzednich i wykorzysta je. No i tak się stało. Myślę, że w drugiej połowie zrobiliśmy pewne korekty, podeszliśmy wyżej, no i, i przyniosło to oczekiwane rezultaty, chociaż no, nie zawsze przewaga, nie zawsze sytuacje przekładają się na wynik, natomiast no, tym razem się to udało. Mieliśmy jeszcze kilka sytuacji, oczywiście Nysa też, też miała, bo w pewnym momencie może nawet zbyt zapalczywie zaczęliśmy atakować, dążąc do zwycięstwa już. No ale no, jak się wychodzi z takiej opresji, to jestem zadowolony, tym bardziej, że no, grając z dobrą, czy nawet bardzo dobrą drużyną, jak na tą klasę rozgrywkową.
W następnej kolejce w sobotę czternastego września Nysa Kłodzko zmierzy się na wyjeździe z Granitem Roztoki, a Włókniarz Kudowa-Zdrój z zespołem Wiktorią Tuszyn.